Hej, siemano ludziska, z tej strony Rashibo i to jest następny odcinek X COM. I teraz tak, jedyne co chciałem zrobić, to kupić sobie klucz. Klucz, który był na chwilę obecną za drogi dla mnie, więc trzeba sprzedać parę rzeczy, żebyśmy mogli go opracować. Jak już go opracujemy, będziemy musieli się wyleczyć, jeżeli chodzi o nasze oddziały.
Możliwe zastosowania takiej technologii są praktycznie nieograniczone.
Dobra. Dobra, dobra, spoko. E, bo teraz możemy już wykonać atak na bazę obcych, ale nie mamy e, pełnego zestawu naszych ludzi, a wolałbym mieć Uuu, Argentyny. Zalecenie. No dobra, jak tutaj by to wyglądało teraz? Mm, pewnie, pewnie mamy i tak wszystkie wystrzelone. Zobaczmy sobie. Mm, wystrzel satelitę.
Możliwości łącz satelitarnych całkowicie wykorzystane.
Tak. E, mam wystrzelone wszystkie satelity i niestety tego na razie chyba jakoś tu nie zro-, zrobimy.
Niezbędne dodatkowe łącze.
A na przekaźniki, z tego co pamiętam, no właśnie, techników nie mieliśmy. To są generatory, tutaj mamy te, okej. Okej, czyli na razie z tym nic nie zrobimy po prostu.
Kopanie zakończone.
Okej, przesłuchanie, mamy broń plazmową. Lekki karabin plazmowy.
Dziękuję za wsparcie dla zespołu badawczego, dowódco.
E, zróbmy to, bo mamy te karabiny plazmowe.
Nowi rekruci zostali skierowani.
Kobieto, nie odzywaj się. Mamy te karabiny tam. A dzięki temu będziemy mogli sobie bez...
Dowódco, wykryliśmy nowy kontakt. O wiele większy niż wszystko, z czym zetknęliśmy się do tej pory.
Dobra. Działo Feniks.
Jeżeli chcemy zaatakować ten okręt, zalecam wysłanie najlepiej wyposażonych myśliwców.
No wyślemy naszego małego Feniksa i tyle, no.
Ścigamy cel.
Dobra.
Zbliżam się do celu.
Dodge'a.
Obronnej.
I celowanie. I powinniśmy go zjeść tu bez problemu. No właśnie. Okej, wysyłamy tam naszych ludzi. Grenadier, grenadier, snajper, snajper. Um, no i dobra, trzeba wysłać jakiegoś rzutodzioba, no to... Nika. Lecisz. Mam nadzieję, że jakoś to teraz to nam pójdzie w miarę zgrabnie. Bo to jest, o ile się nie mylę...
Kopanie zakończone.
O, przydałoby się teraz wrócić do bazy i rozdać jeszcze tam przydziały.
I ląduję.
Ale myślę, że nie dam rady tego zrobić.
Przygotujcie się do misji. Naszą S D będzie kontynentalna część Stanów Zjednoczonych. Zdaje się, że o...
Dobra. I teraz w ogóle to jest śmieszne, bo lądujemy od razu przy wraku, jak już widzicie w tle teraz. Bo jest to po prostu ten duży.
Tu Wielkie Niebo. Jesteśmy na północy od miejsca katastrofy. Uderzeniowy jeden gotowy do ataku.
Słyszę was głośno i wyraźnie, Wielkie Niebo.
Okej.
Będziemy monitorować te odczyty. Uderzeniowy jeden ma zgodę na zaatakowanie statku obcych.
Tu mamy dach. E, ogólnie trochę nas tak wywaliło nieciekawie, bo przyznam, że... O. E, że możemy zostać bardzo łatwo oflankowani. Może najlepiej byłoby się wbić chyba od razu już tam. Do góry.
Okej, ryzyk fizyk, lecimy tam.
Czy to nie ten statek, który przeprowadzał ataki podczas uprowadzeń?
Okej, nie ma tam niczego. Więc teraz tak, snajper drugi tu. Um, jeden grenadier tu. Drugi grenadier tu. I strzelec wyborowy. Na razie na dół go postawimy. I miejmy nadzieję, że nic nam teraz nie wyskoczy. Cisza, spokój, tak? Okej, jak jest cisza i spokój, to możemy teraz powoli taktycznie przesuwać się do przodu. Warta. Teraz tak, drugiego snajpera, albo nie, jeszcze naszego piechociarza poproszę tu. Tam nie było nic widać.
Przechowują tu jakieś zbiorniki. To obrzydliwe, ale chyba w ten sposób utrzymują przy życiu swoje najnowsze obiekty doświadczalne.
Czyli czytajcie ludzi. E, <laughs> taki mały spoiler. E, dobra, drugiego snajpera ustawimy tu. Dobra, przejdźmy też tutaj wtedy. No. I...
Co to za dźwięk?
I są z tamtej strony prawdopodobnie. Um, co mi się nie za bardzo podoba. Dobra. Zobaczmy, jak to wyjdzie. O, pode mną są.
Kontakt!
Okropnie. Okropnie źle. Um. Dobra, ma ten pytanie.
Słyszeliście to?
Okej. Teraz pytanie, jak tutaj to wyjdzie. Ile granat zadaje? Trzy obrażeń, tak? E... Dobra, rzućmy na czuja jeden granat w takim razie. Jeżeli będą trzy trafienia, to będzie dobrze. Tak, dostali w trójkę. Więc może wytnijmy ich jeszcze przed tym, jeżeli oni się w ogóle ruszą, bo będziemy, będziemy mieli problem z strzelbowcami z głowy. I... Triple kill, ładnie. Dobra, i pozbyliśmy się dzięki temu od razu na trzech przeciwników z naszej listy. Ej, oj, oj. Dobra, ustawmy może go tu. Tu jest coś? Zauważył kogoś? Chyba nie. Dobra. Tutaj też tryb warty bym poprosił. I tutaj też tryb warty.
Nieprzyjaciel!
O, i bardzo ładnie. Niech go zgarnie, niech go zdejmie. I? Ładnie, dostał jeden. Um, to był chyba odgłos chudzielca. O ile się nie mylę. Um, kurczę, dobra, trzeba zrobić tutaj taki przyczółek trochę.
No i zobaczmy, kogo widzisz. Widzisz tego. Dobra, snajperzy. Snajperzy ich nie widzą i to mi się nie podoba. Dobra, tak, jednego poprosimy jednak naszego heavy gunnera tutaj. Ty czuwaj. Ty czuwaj. A ty się, kolego, cofnij tutaj. Zrobimy sobie tutaj taki przyczółek, dopóki e, nie ogarniemy dokładnie co i jak by tu się miało dziać. Mamy dziesięć procent szansy na trafienie go. Dobra, próbujemy. Trzy obrażeń. Jeden pewnie na redukcji poszedł i tak. No. Jakim cudem on stamtąd się nagle pojawił i chciał strzelać? No ej. I strzał reakcji. Proszę, niech będzie trafienie. Pudło. Oj, niedobrze. No ale okej. Jedna łuska odpadła, bardzo ładnie. Ale tak czy owak, myśl... Um, um, jest źle. W tym momencie naprawdę jest źle. Yy... No dobra. Nie pozostaje mi nic innego, jak dudnąć tutaj rakietą. Tylko że niestety rakietą to ja wszystkich os- obiję tutaj. I to do tego stopnia, że... Um... Okej, spróbujmy zrobić to w ten sposób, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Aj, tylko jeden poszedł. Niedobrze. Dobra, musimy teraz ich ściąć, bo to jest naprawdę to, co się teraz stało, to jest bardzo niekomfortowa sytuacja dla nas. A nawet bardziej niż bardzo. Dobra, lecimy. Przy dziewięćdziesięciu procent pudło. Okej. Ale mam drugi strzał. Więc dobra, jeden zszedł do piachu. Um, czemu ty, kobieto, tu nic nie widzisz? Znaczy, to znaczy, to jest bardzo ciulowa pozycja dla ciebie. Um, dobra, póki co nie będziemy się przedstawiać. sto procent na trafienie. Okej. Drugi. I tamtego teraz, po kolei. Uff, dobra, było trochę niebezpiecznie, ale udało nam się tutaj mm, to jakoś przejść. Niestety ten spot był bardzo lipny, jeżeli chodzi o oddawanie strzałów. Ale okej, udało nam się, ogarnęliśmy tutaj to w miarę rozsądny sposób.
Próbują nam zwiać!
I co tam będzie robił? Dalej będzie... Aha, tylko tym razem już trafił. No dobra, no okej, trafił jednym pociskiem. Tym się nie musimy to jakoś przejmować też bardzo.
Okej, rzućmy mu po prostu granat pod nogi. I tyle. Dobra, jedna szyszka z głowy. O, ty obserwuj otoczenie. Ty tutaj dorzucisz hedge'em, czy nie? Nie dorzucisz zbytnio. Dobra, przebiegnij w takim razie tu. Jeszcze sprawdźmy, czy ten na pewno... Okej, spróbujmy go ustrzelić. No niestety nie wyszło, więc teraz tak, teraz sobie użyłem po prostu tu granatu i granadem go dobijemy. Bez większych problemów, myślę. I cudownie, dobra. Tak, co teraz, kto teraz jeszcze został? Tutaj mamy naszego snajpera, który będzie też na warcie. On ma do tego oportunista. O, to bardzo dobrze. Okej, teraz pytanie, skąd będzie ich słychać? Znikąd, okej. Zobaczmy te drzwi. Nie wyskoczyła nam to na ufolców. Okej, więc myślę, że możemy się teraz przestawić odrobinę do przodu naszymi oddziałami. Skoro tam nic nie widzimy, weźmy się skampmy tutaj. Okej, jak tutaj to wygląda? Tutaj mamy jakieś systemy. Tutaj będzie dalsze przejście. Okej, no dobra, no to jak tak póki co wygląda sprawa, no to jednego snajpera musimy przestawić tutaj. Nasz drugi gościu tutaj od ciężkiego sprzętu niech, niech pobiegnie może za tą osłonę. Będę się czuł pewnie, jak go tam ustawię. Okej, tu się nic nie dzieje. Dobra, drugiego tam. Okej, wygląda na razie dobrze. No i snajpera tutaj za, za róg ustawimy. Sobie po wewnętrznej. I myślę, że to będzie wszystko już współgrać. Teraz, jak to wygląda teraz? Tylko czy nam jeszcze ktoś tu wyskoczy? Za nami, no standardowo.
Hałasuje.
Będziemy musieli za chwilę się nastawić na to, że będziemy chronili swoje plecy. Dlatego też myślę, że tutaj będziemy musieli przygotować jakiś komitet powitalny dla nich. Dobra. Może sobie obróćmy kawałek mapy, teraz zobaczmy, jak tutaj to z tej strony wygląda. Tu mamy half cover. Wykorzystajmy go. Bo czemu by nie? Przydałoby się też przesunąć do przodu bardziej. Tylko jak to zrobić teraz? Jak to zrobić w mądry i bezpieczny sposób? No, chyba będzie... Chyba będzie problem z tym. No dobra. O, ty może sobie przeładuj teraz.
Możemy grzać.
Weźmy obronę.
A, przydałoby się tutaj też przesunąć do przodu dalej tą jednostką. Nie, dobra, zostajemy tak. Zostaje jak jest. Zobaczymy, zobaczymy, czy się ktoś pojawi nam na radarze. Chyba nie. Dobra, przejdźmy tu. Nic. No dobra, no to tu jest full cover. Co tu mamy? Tu nie mamy nic. No dobra. Tak, tu nie mamy nic, to musimy przejść w takim razie tutaj. Czyli przedostajmy się może naszym ciężkim e, tutaj fighterem. Jednym w tą stronę. Zuberi. Żuberi. Bardziej stamtąd dochodziły też w sumie dźwięki tych naszych oponentów, to można by to... Dobra, przejdźmy tu i miejmy nadzieję, że nikt nas nie oflankuje. A w razie co liczę tutaj na, na strzał reakcji naszego snajpera. Dobra, drugi snajper za drugą osłonę. O, no na pewno no, z tamtej strony szły. Może tak jeszcze sprawdźmy. Rakiety dwa, dwa. Dwie rakiety mamy, czyli nie za dużo. Może zobaczmy, co tu jest. Kusi mnie, ale... Kusi mnie, ale mimo wszystko... Dobra, bo zostań tam na warcie. To jest trochę tak nierozsądne zostawiać odosobniony oddział. Ale myślę, że w tym momencie jest jedno z lepszych rozwiązań, jakie możemy poczynić. Dobra, zobaczmy tutaj teraz. Warta i warta. I zobaczmy, czy coś się stanie. Coś będzie? Żadnego kontaktu. Dobra. Otwórzmy drzwi.
Widzę gnojów!
No. Teraz po powinna zadziałać warta bardzo ładnie, ale niestety nie miejmy jej odpalonej. A. E, niestety, to jest taki problem, że oni mnie mają bardzo ładnie na wbiciu, a my ich niezbyt. Więc może przesuńmy się tutaj. Ty, nasz kolego tutaj. sześćdziesiąt sześć procent masz. A nie, to była nasza koleżanka. Bardzo ładnie. O, i teraz tak, przeładujmy. Dobra. I miejmy nadzieję, że jeżeli, e, tutaj teraz coś wybiegnie, to dostanie po prostu bułę taką, że się nie pozbiera. A mam nadzieję, że naprawdę, że ten jeden, jeden z tych energetycznych tutaj po nas przyjdzie. On pewnie włączył wartę sobie. Eee. <laughs> Ma granat. Ktoś tutaj jeszcze? Nie, tylko nasz snajper ma. Mm.
Dobra, podejdźmy tak. W taki sposób. Eee, upsi. Do, niedobrze, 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 bardzo niedobrze. Bo gościu po prostu nam stamtąd zniknął. Eee, jak gościu nam stąd zniknął, to trochę mnie to, przyznam, niepokoi. I to bardzo mnie zaczyna niepokoić. Dobra, odstawmy sobie snajpera na tej flance, jakby chciał te, z tej strony nam podejść. Dobra, ten snajper też czuwa. No, oni się przesunęli. Czyli zaraz pewnie będziemy mieli ich tutaj z tej strony na wejściu. Więc przesuńmy naszego drugiego snajpera tam. Dailo, Dailo, podbiegnij tam. I to naprawdę w trymiga. O, i ciebie może ustawmy. O, żem się wkopał. A, żem się wkopał, naprawdę. Dałem się po prostu podejść mu. Teraz. Um, dobra, warte. Yy, I coś mi mówi, że stracimy chyba naszego załoganta. Bo myślałem po prostu, że on się tam przesunął jakoś mocno.
Cicho tam, słyszeliście coś?
Strzał reakcji, dobrze.
Cholera, wróg nadal stoi!
Ale jaki wróg, ja tam nikogo nie widzę, to jest najgorsze. Kurwa mać. Ech, no to był pewnie ten Francu... Frajer, co tu był. Dobra, podejdźmy tutaj, musimy go dorwać. Źle zrobiłem, że podzieliłem oddział. Bardzo źle. Eee, potrzebuję tego skauta z tej strony. W głupi sposób straciliśmy teraz jednego z naszych ludzi. Naprawdę w bardzo głupi. Wy tutaj czuwajcie. I też źle dobrałem oddział, bo jednak dwóch snajperów na wrak U F O. On, to była po prostu przesada. To już była po prostu przesada. Tu, tu było po prostu za dużo błędów w tym momencie z mojej strony. Tym bardziej, że straciliśmy tego, który miał jeszcze dwie rakiety. Czy jak nam teraz wyskoczy coś ciężkiego, to już na pewno sobie nie poradzimy. Dobra. Tutaj ci snajperzy osłonią tą flankę, myślę.
Co tu tak hałasuje?
No, on stoi tutaj za rogiem i to jest w tym momencie tak, tak złudne, że po prostu, no, a nie wierzę, że da się tak podejść. Najpro-, w najprostszy w sumie możliwy sposób się dałem tutaj podejść im, no ale trudno. A tutaj nie, nie będę snajperów samych wychylał na tą dużą przestrzeń, ze względu na to, że bardzo łatwo by szło ich tam po prostu yy, oflankować i zdjąć.
Coś tam jest.
Dobra, zróbmy to może teraz w ten sposób. Yy, ty masz pełen magazynek, ty przeładuj.
Możemy
Dobra, ty przejdź na drugą. Okej. Obrona, obrona, znaczy warta. A Boże, jestem zły na siebie trochę teraz o to, bo w sumie mogliśmy tutaj...
Tak hałasuje.
Mogliśmy uratować bez problemu tą postać naszą, ale... Dobra. Um, tutaj warta. On siedzi gdzie? On siedzi w tym miejscu. No dobra. Okej, zróbmy to może w ten sposób. Tu przesuńmy go. Otwórzmy te drzwi. Obróćmy mapę. I nie mamy się gdzie tutaj ukryć jakby co. No dobra. Okej, no to może weźmy wartę i tutaj też wartę. I zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, no tutaj ściąga z tego dołu. Mm. Warte dwie. Ja wiem, mógłbym podciągnąć tu snajpera i użyć granatów normalnie, wy, wykurzyć go stamtąd, no ale... Ojku. Dobra, niech będzie tak. Wystawimy cięższego na przedzie. Miejmy nadzieję, że nic nie pierdyknie za bardzo. Okej, spudłował. Dlatego w tym momencie sądzę, że jak on już jest oflankowany, nic mu nie pomoże.
Zadanie wykonane.
No, gdyby właśnie ten jeden błąd tutaj, mm, to misja byłaby wykonana bardzo dobrze. No ale niestety, no cóż, no zrobiłem jeden błąd taktyczny, zostawiłem tam samego tego gościa. Gdybyśmy wysła- zostawili ich tam we dwójkę, oni by to ogarnęli sobie bez większego problemu. To jest pewne. No ale dobra, cóż, e, w- także cóż, w tym odcinku też... O, sztur-, szturmowiec akurat. Czyli coś, czego nam brakowało. Mm, Ashley. dwanaście misji. Kurde, to boli. No ale trudno. E, ale okej, dobra, ludziska, w tym miejscu podziękuję wam za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!